Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wtorek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym, a dzisiaj we fragmencie Ewangelii, czy Ewangelii według świętego Jana, czytamy o uzdrowieniu człowieka przy sadzawce Betsaidzie w Bramie Owczej w środku Jerozolimy. I zobaczcie, że jest to Jerozolima, jest to sadzawka, jest bardzo dużo ludzi i człowiek od trzydziestu ośmiu lat czeka na to, aby ktoś mu pomógł dojść do wody, która miała go uzdrowić. I dopiero Jezus przychodzi i ten, uzdrawiając go, każe mu zabrać swoje łoże i iść do domu. Oczywiście człowiek ten nie poszedł do domu. Poszedł do przeciwników Jezusa, do faryzeuszów i uczonych w piśmie i pochwalił się, że został uzdrowiony przez Jezusa. A była sobota, czyli był szabat. I uczeni w piśmie i faryzeusze znowu zarzucają Chrystusowi nie pomoc niesioną drugiemu człowiekowi, ale to, że czyni coś w szabat. A dzisiejsza Ewangelia uczy nas właśnie, kochani, tego, abyśmy nieśli pomoc drugiemu człowiekowi, abyśmy patrzyli właśnie e, miłosiernym okiem na drugiego człowieka, abyśmy byli tymi, którzy nie oceniają, czy warto, czy nie warto, czy jest dzień świąteczny, czy nie, ale abyśmy nieśli pomoc. Pomoc, która e, zaniesiona człowiekowi przyczyni radość i tej osobie, która tej pomocy otrzymała, i nam, którzy tą pomocą się podzieliliśmy. Ale zaskakujące jest również to, że dzisiaj Pan Jezus mówi nam tylko nie o chorobach cielesnych, ale mówi nam, żebyśmy też uważali na choroby duchowe, którymi są grzechy, które są o wiele gorsze niż choroby ciała. Uważajmy zatem i w tym czasie przemiany naszego życia, w czasie pracy nad chorobami duszy, czyli nad grzechem, pracujmy tak intensywnie, abyśmy się tych grzechów wyzbyli, abyśmy mogli poprzez Słowo Boże, poprzez uczynki miłosierdzia względem drugiego człowieka pokonali nasze ludzkie, grzeszne słabości. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej, dobrego dnia. Pierwszy dzień wiosny, jak widać, deszczowy. Pozdrawiam z Bogiem.